Hej, witam Was w dzisiejszym odcinku. Pokażę Wam, jak dzisiaj ugotujemy sobie fajne danie na ciepło główne z makaronem Pastificio, Papardelle, z polędwicą wołową, cebulą, czosnkiem, salami spinatą i wszystko to będzie w sosie pomidorowym, do którego oczywiście potrzebujemy pomidory krojone, koncentrat pomidorowy, śmietanę, ja tu używam 30. Na górę damy sobie później do dekoracji żółtko parzone lub jajko sadzone. Zobaczymy, jak nam to się wszystko potoczy dzisiaj. Świeżą cebulę dymkę. I do całości też potrzebujemy oczywiście, tak jak widzicie, mam naszykowany przed sobą cebulę, czosnek i chili. Zabieramy się do pracy. Jak widzicie, wszystkie dodatki sobie siekamy. Cebula jedna w kosteczkę, trzy główeczki czosnku, też drobniutko w kosteczkę sobie wysiekamy, papryczkę chili, ale w międzyczasie nam się już woda na makaron gotuje. Jest osolona, damy trochę z oliwy z oliwek. Zaczniemy sobie gotować fajny makaron Papardelle w cudownym kształcie. Taka trochę tagliatella. Zobaczymy. Gotuje w międzyczasie na rozgrzaną patelnię wlewamy sobie trochę oliwy z oliwek. Niech nam się rozgrzeje. Nawet damy troszkę więcej temperatury. I zaraz w pierwszej kolejności będziemy smażyć cebulę na złocisto, potem dodamy sobie czosnek, na końcu czuszkę, wrzucimy wołowinę, pomidorki, koncentrat, śmietankę, potem całość doprawimy, wymieszamy razem z makaronem. Wrzucimy w międzyczasie jeszcze salami spinate i będziemy później wykańczać finalnie nasze danie. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy sobie w pierwszej kolejności cebulkę. Niech nam się podsmaża. Nasz makaron jest super, al dente. Możemy odlewać. Niech sobie odczeka. Cebulka nam się smaży, zaraz sobie czosnek i chili. Do podsmażonych dodatków dodajemy wołowinę.
Wołowina z dodatkami, jak widzicie, nam się pięknie smaży. Szkoda tylko, że nie możecie poczuć tego obłędnego zapachu, który się w powietrzu nam unosi. Stopniowo teraz dodajemy sobie salami spinate. Niech to się fajnie nam wszystko smaży razem w całości. Pamiętajcie tylko, aby teraz tego nie solić, nie pieprzyć, ponieważ wołowina Wam stwardnieje. Zrobimy to dopiero na samym końcu. Także dajmy sobie chwilę czasu. Nasza wołowinka dochodzi, dodajemy sobie teraz pomidorki. Mamy chwilę, niech się poddusi. Do całości dajemy odrobinę koncentratu pomidorowego. Myślę, że tyle wystarczy. Dodajemy sobie około 100 ml śmietany. Ja używam 30. Od razu będziemy mogli doprawiać. Sól, pieprz, cukier. Wiadomo, koncentrat jest kwaśny, dlatego fajnie go złagodzić będzie nam trochę cukrem. Myślę, że tyle wystarczy. Makaron mamy gotowy do nakładania. Na górę dajemy sparzone już wcześniej żółtko jaja, cebulę dymkę do dekoracji i świeżo mielony pieprz.